Muscle up to skill pożądany przez wielu, nie tylko ćwiczących kalistenikę, ale też i przez amatorów siłowni. A prawda jest taka, że jest on stosunkowo łatwy, jeżeli oczywiście masz zbudowaną dobrą bazę. Dlatego w tym materiale dowiesz się, co znaczy ta dobra baza, jak w najprostszy i jednocześnie poprawny sposób wykonać ten element, jak się go nauczyć, opanować tak, żeby wychodził za każdym razem i na koniec jeszcze go wyczyścić, tak żeby wyglądał ładnie. A, i jeszcze na koniec pokażę wam parę innych ciekawych wariacji tego skilla, tak żeby wam się za szybko nie znudził. To co, zapraszam do oglądania. No to może zaczniemy sobie szybko od tej bazy, bo kogo nie spytasz, będzie miał inną wersję. Moim zdaniem na przykład w zupełności wystarczy osiem pełnych podciągnięć i dziesięć głębokich bar dipów. Oczywiście im większe będą te liczby, tym łatwiej będzie się nauczyć tego elementu. A jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o budowaniu bazy, to zachęcam do obczajenia poprzedniego materiału. To skoro już wiesz, jakie są wymagania, to przechodzimy do najważniejszego, czyli jak wykonać ten element. I zaczynamy sobie od chwytu. Polecam złapać false gripem, czyli jak najmocniej zawijając dłonie wokół tego drążka. No i następnym krokiem jest bujanie. Możesz to oczywiście zrobić w normalny sposób, ale żeby wygenerować więcej mocy, kiedy czujesz, że zaraz masz wracać, staraj się otworzyć klatkę, maksymalnie przyciągając się do przodu, a następnie, kiedy już wracasz, z całej siły zepnij łopatki. Polecam parę razy sobie to przećwiczyć, tak żebyś mógł to robić bez zbędnego myślenia. Jak już to opanowałeś, to następnym krokiem będzie podciągnięcie, a konkretnie to wysokie podciągnięcie. Żeby je wykonać, zaczynasz tak jak poprzednio od bujania, z tym, że do spięcia łopatek dodajesz ugięcie kolan oraz podciągnięcie się najwyżej jak tylko możesz. Żeby było łatwiej, pomyśl sobie, że chcesz się podciągnąć do linii brzucha. I to też oczywiście polecam sobie parę razy przećwiczyć. No to teraz pora na ostatni krok, czyli zrobienie faktycznego muscle upa. Tutaj znowu zaczynasz podobnie jak przy wysokim podciągnięciu, z tym, że starasz się trzymać jak najbliżej drążka i w momencie, kiedy twoja klatka piersiowa przejdzie linię drążka, postaraj się złamać w biodrach i zarzucić tą klatkę piersiową na drążek. No i później zostaje tylko zrobienie bar dipa i masz swojego pierwszego muscle upa. A jeżeli niespecjalnie będzie ci od razu wychodziło, to najpierw polecam popróbować sobie z pomocą gumy oporowej zaczepioną o jedną nogę. I jeszcze jedna bardzo ważna uwaga, staraj się unikać wchodzenia na jedną rękę, możesz sobie przez to wyrobić zły nawyk, którego później trudno się pozbyć. No i jeżeli masz słabą mobilność w barkach, to możesz zrobić sobie krzywdę. Dobra, to skoro już swoje pierwsze muscle upy masz za sobą, to teraz jak sprawić, żeby były łatwe i wychodziły za każdym razem? Otóż odpowiedź jest prosta, wystarczy robić ich jak najwięcej. Jeżeli masz taką możliwość, to polecam Ci próbować co najmniej dwa trzy powtórzenia dziennie. No i oczywiście przed każdym treningiem staraj się robić przynajmniej cztery pięć serii tych muscle upów. Jeżeli będzie to dla Ciebie na razie zbyt wymagające, to polecam Ci robić tyle, ile dasz radę bez asysty, no i jeszcze ostatnie serię zrobić z asystą gumy. No to przyjmijmy, że udało Ci się go opanować z pomocą kopania. To teraz jak to wyczyścić? Otóż sprawa jest prosta. Jeżeli czujesz się pewnie kopiąc kolanami, to zacznij to robić prostymi nogami i systematycznie zmniejszaj tą pomoc, aż ewentualnie nie będzie Ci potrzebna. W międzyczasie polecam też robić próby z lekką gumą zaczepioną o dwie nogi, ponieważ w ten sposób będzie Ci dużo trudniej używać nóg, żeby sobie pomagać.
By the way, jeżeli szukasz gotowego planu treningowego, możesz sobie obczaić moją stronę internetową. Znajdziesz tam wiele planów oraz programów treningowych, między innymi jeden jest właśnie pod muscle upa. Dzięki niemu zbudujesz solidną bazę, nauczysz się go, opanujesz, no i wyczyścisz. Do wszystkiego będziesz miał oczywiście plany treningowe, więc będziesz wiedział, jak to ćwiczyć. No i na koniec jeszcze dostaniesz tipy oraz porady, żeby uczyć się różnych ciekawych wariacji tego muscle upa. A tymczasem zaraz je właśnie zaprezentuję. Pierwszego mamy muscle upa pod chwytem. Do niego polecam mieć dobrze opanowanego klasycznego, ponieważ false grip nie wchodzi tu w grę. Następnego mamy muscle upa chwytem mieszanym. To jedyny wariant, gdzie zezwalam, a wręcz polecam wchodzić na jedną rękę, no bo inaczej się w zasadzie nie da. Następny jest wysoki muscle up. Chodzi w nim o to, żeby mniej więcej dziewięćdziesiąt procent ruchu to było podciągnięcie. No i jeszcze mamy powolnego muscle upa. Ten chyba akurat mówi sam przez siebie. No i to w zasadzie wszystko na dzisiaj. Jeśli materiał wam się spodobał, możecie zostawić suba, łapkę w górę, dzwoneczek, no i jakiś komentarz, jeżeli macie ochotę. To ja się z wami żegnam. Na razie, strzałeczka.